Przy sakramentaliach wiara jest bardzo ważna. Wierzmy, módlmy się, prosząc Boga, a będziemy doświadczać też dobrych skutków. Ja otrzymuję wiele świadectw od osób, które posługują się sakramentaliami. I tak na przykład jedna z pielęgniarek, która odwiedzała ludzi leżących, mające różnego rodzaju rany, szczególnie odleżyny, mówi, że kiedy nie skutkowały maści, stosowała olej egzorcyzmowany i rany bardzo ładnie się goiły. Po 3 dniach nie było śladu. Inna z osób stosowała ten olej na przykład na różne jakieś guzy, problemy skórne i bardzo szybko te guzy i te dolegliwości skórne znikały. Warto go używać również przy różnych schorzeniach, jak bóle głowy, bóle żołądka, smarując chore miejsca lub też spożywając parę kropel tego oleju z wiarą, prosząc o uzdrowienie, będzie bardzo, bardzo skuteczne. Tak samo na stawy można smarować. Szczególnie ten olej działa wtedy, kiedy jest tam działanie złego ducha, ale też przy modlitwie poświęcenia prosimy Boga o łaskę uzdrowienia, więc warto, jeśli macie, stosować z wiarą. Woda egzorcyzmowana ma takie samo działanie jak olej, więc można wodą smarować czy pić, z tym, że woda szybko wyparuje. Jak wyparuje woda, to już jej nie ma. Olej dłużej pozostanie na chorym miejscu, na ciele, czy nawet jeśli byśmy posmarowali odrzwia domów, jako też bramę dla złego ducha, żeby żadne zło nie weszło do domu, to taki olej dłużej będzie w danym miejscu. Sól ma działanie też przeciwko demonom, szczególnie możemy na przykład posypać drogę do naszego domu, ścieżkę, posypać pod progiem, w kącikach domu, czy też Parę ziarenek nosić w kieszeni czy pod wycieraczką samochodu, aby nie doszło do ataków złego, czy też do jakiejś kolizji, czy rozproszeń, że człowiek się zamyśli i spowoduje wypadek, nie zauważy na przykład znaku stopu i wymusi pierwszeństwo. Może takie sytuacje mogą być spowodowane atakiem złego ducha na umysł. I dlatego jeśli mamy parę ziarenek na przykład pod wycieraczką samochodu czy w kieszeni, jesteśmy bezpieczni. Zdarza się, że jeśli ktoś potrzebuje pomocy, szuka tej pomocy, to również samochód może odmówić posłuszeństwa. Dobry samochód nagle zacznie się psuć, bo atak złego ducha idzie też na te rzeczy materialne. Posypanie solą sprawia, że zło z tego miejsca odchodzi, tego miejsca nie dotyka. Świeca służy nam do modlitwy, ona jest symbolem Chrystusa zmartwychwstałego i kiedy się modlimy, warto mieć świadomość tego, że Jezus jest z nami, ona nam pomaga to sobie uświadomić, tak samo jak i ta pobłogosławiona kapliczka, z tym, że właśnie ta świeca też jest egzorcyzmowana i kiedy ją palimy, złe duchy muszą opuścić to miejsce. Jedna z osób, która była opętana, dawała takie świadectwo, że kiedy nastąpił atak, właśnie ktoś z rodziny, ojciec czy matka, czy może brat, kiedy nastąpił ten atak i nie mogli sobie poradzić, wzięli i chcieli zapalić świecę egzorcyzmowaną i wtedy ten demon zaczął krzyczeć: róbcie wszystko inne, tylko nie palcie tej świecy. Ona bardzo pomaga w różnych takich sytuacjach, gdzie jest podejrzenie o działanie złego ducha. Może się zdarzyć tak, że w niektórych miejscach ta świeca się nie będzie palić. Jest to znakiem, że to miejsce jest dotknięte obecnością złego ducha. Ja miałem takie zdarzenie w Stanach, kiedy mieszkałem u jednej z rodzin. Zawsze wożę ze sobą świecę i ją używam. I przed wylotem z Polski używałem świecę, ona się paliła bez żadnych problemów i kiedy tam przyleciałem, chciałem rano zapalić świecę, w ogóle nie chciała się palić.
Próbowałem chyba kilka razy zapalić świecę i za każdym razem ona się nie paliła. W ogóle knot nie chciał się zapalić. Dopiero pobłogosławiłem świecę jeszcze raz i przepędziłem tego ducha, który nie pozwalał ją zapalić. Dopiero ta świeca, knot zapłonął i mogła swobodnie się palić. Niektórzy mówią, na przykład jedna z osób mówi, że przyniosła świecę do domu. To było chyba po mszy świętej z modlitwą o uzdrowienie. No i ją postawiła gdzieś tam na półce czy na stole i rano, kiedy wstała, była przerażona, bo świeca, woskowa no taka, to nie była woskowa z prawdziwego wosku, tylko taka biała, taka żółtawa, no coś w tym rodzaju. Była cała czarna. Wystraszyła się. Ktoś inny mówi, że też miał świecę i ona tak się wygięła, że nie dało się jej zapalić. Więc mogą być różne sytuacje, a to pokazuje, że jest jakieś działanie złego ducha i można coś z tym działaniem złego ducha zrobić. Wiele osób, zwłaszcza na wsi, bo tam, gdzie odprawiam mszę świętą z modlitwą o uzdrowienie, bardzo dużo osób przyjeżdża ze wsi i skarżą się na różnego rodzaju szkodniki, więc pytają się, co robić. Zazwyczaj mówię, no, weź świecę, pobłogosław na przykład pole, pobłogosław działkę i powiedz, niech te szkodniki, gryzonie wyniosą się. I wiele osób daje takie piękne świadectwo, że rzeczywiście to działa. Jedna z osób na przykład miała pomidory w szklarni, no i w pewnym momencie pełno pojawiło się ślimaków. Ta osoba próbowała zbierać najpierw te ślimaki, bo nie chciała stosować środków chemicznych, ale mówi, no każdego dnia było coraz więcej. No i wtedy sobie przypomniała o tej świecy, wzięła świecę, zapaliła, pobłogosławiła. Następnego dnia wszystkie ślimaki były przed szklarnią. Nie było ani jednego w szklarni. I kiedyś dawałem taki przykład właśnie też na rekolekcjach, z tym, że nie związane ze ślimakami, ale z kretami. Na jednej z działek po prostu było mnóstwo kretów.
No i jedna z osób, ponieważ była na rekolekcjach, kupiła sobie świecę, ja ją pobłogosławiłem. No i wieczorem to było w mieście, te domki jednorodzinne, więc tam sąsiedzi no, mogli wszystko widzieć. I ta osoba mówi tak, no, czekałam, aż się ściemni. Ubrałem sobie kaptur na głowę, żeby mnie nikt nie poznał i chodziłem z tą świecą. No i stawiałem takie duchowe bramy, żeby najpierw, żeby krety się wyniosły z tej działki, a później stawiałem duchowe bramy, żeby już nie weszły na moją działkę. Mąż stał w oknie i mi tak pokazywał. Nie? Ale następnego dnia nie było ani jednego kreta. Wszystkie wyniosły się do sąsiada. I nie weszły. <clears throat> I wyobraźcie sobie, jak powiedziałem ten przykład podczas jednych rekolekcji, później się to dowiedziałem oczywiście, jedna z osób kupiła całe pudełko, tam chyba 35 świec. I po 3 tygodniach dzwoni do Grzegorza, do tego, który miał konferencję i mówi tak, żeby powiedział mi, że ona chciała te świece zareklamować, bo być może działają na krety, ale na ślimaki nie działają. Więc żeby coś zrobić, żeby też podziałały na ślimaki. I to jest właśnie magia. Trzeba używać z wiarą. Więc jeśli będziecie mieć jakieś tam problemy czy szkodniki, używajcie z wiarą. Nieważne, jakie są szkodniki. Jeśli jest to wynikiem działania złego ducha, a często tak też może być, one po prostu się wyniosą. Podobnie z tą kapliczką też mam wiele takich świadectw. Jeden z młodych, taki młody chłopak mówił, że przez kilkanaście lat borykał się z samogwałtem i próbował na różne sposoby się od tego uwolnić, ale bezskutecznie. Jakaś starsza pani mu poleciła, słuchaj, jeśli masz taką kapliczkę, to zapal sobie ją i wpatruj się w Chrystusa w cierniowej koronie i powiedz mu, poproś go, żeby ci pomógł. I on tak zrobił. I mówi, proszę ojca, jak rękę odjął, nałóg zniknął. Inna z osób mówi, proszę ojca, należy do grupy modlitewnej. Zawsze na spotkaniach dochodzi do kłótni. Zamiast się modlić, my się kłócimy.
Jedna drugiej nie chce ustąpić. I kupiłam sobie tę kapliczkę, ojciec pobłogosławił i przyniosłam na spotkanie, żeby też pokazać innym, że to światełko, które się zapali, sprawia, że ta twarz Jezusa staje się jakby żywa i nieważne, z której strony się siedzi, każdy ma takie wrażenie, że Jezus patrzy na niego. I właśnie podczas tego spotkania nie pokłóciliśmy się. Od tego momentu już się nie kłócimy, bo nawet ci, którzy gdzieś tam prowokowali do kłótni, mówią, no nie wypada, Jezus patrzy na mnie. No nie mogę, nie mogę. Więc jeżeli się używa z wiarą, zobaczycie też, że będzie wiele, wiele takich duchowych owoców i błogosławieństw. Parę słów na temat tego duchowego szpitala i później będzie modlitwa, bo jutro już nie będzie zbytnio czasu, żeby o nim wspomnieć. W Pińczowie mamy klasztor XVII-wieczny. W latach 50. władze komunistyczne dwie trzecie klasztoru zabrały nam. Dla zakonników zostało jedno skrzydło i w tym klasztorze zrobiono szpital dla chorych. I przez 50 lat w klasztorze był szpital miejski. Po 50 latach, kiedy miasto wybudowało nowy budynek pod szpital, chorych przeniesiono do nowego budynku, a nam zwrócono to, co wcześniej zabrano. I wtedy zrodził się taki pomysł, aby tam, gdzie leczono ciała, leczyć duszę. I stąd nazwa Duchowy Szpital. I on już funkcjonuje, można powiedzieć, w 1/3, więc osoby potrzebujące mogą przyjeżdżać na rekolekcje piątek, sobota, niedziela, takie rekolekcje w małym gronie, 20-30 osób, lub też na tak zwany duchowy szpital, czyli moglibyśmy to nazwać taki dzień skupienia, gdzie jest dwie konferencje, msza święta z homilią, no i takie indywidualne prowadzenie, czyli rozmowa, spowiedź czy modlitwa wstawiennicza. Później ma być to rozbudowane, bo chcemy, żeby rzeczywiście te osoby, które będą przyjeżdżać, mogły z tego miejsca jak najwięcej skorzystać z takiej duchowej pomocy, czy to przez modlitwę wstawienniczą o uzdrowienie, o uwolnienie, o rozeznanie. I Grzegorz, który miał konferencję wcześniej, on bardzo często w tym miejscu spotyka się z osobami, które są dręczone, opętane.
a którym nie chce nikt pomóc. Szukają pomocy, czy u egzorcysty, czy w inny sposób i nie mogą ją znaleźć. I tam przyjeżdżają, on z nimi rozmawia, modlą się i wiele osób już odzyskało całkowitą wolność. Nawet te, które były opętane po kilku latach, są teraz wolne. Jest to takie miejsce, gdzie właśnie w ten duchowy sposób można doświadczyć czy to uwolnienia, czy uzdrowienia. Ale chcemy też, żeby nie tylko chodzi o duszę, bo człowiek to nie dusza, to też ciało, aby też pomóc fizycznie takim osobom. I chcemy, aby te osoby, które tam przyjeżdżają, a mają różne problemy zdrowotne, szczególnie takie przewlekłe, nie poddające się leczeniu, które mają osłabiony organizm, nie mają odporności, chorują na różne choroby, mogły otrzymać też skuteczną pomoc, taką bezpieczną pomoc również dla ciała. Ponieważ nie jesteśmy lekarzami i nie udzielamy jakichś tam porad medycznych, ale dzielimy się takimi dobrymi, dobrymi rzeczami, które diametralnie zmieniają samopoczucie, mają bardzo pozytywny wpływ na zdrowie. I osoby, które tam przyjeżdżają, jeśli, przynajmniej jak ja mam rekolekcje, zwłaszcza w tym temacie, na temat uzdrowienia, to zawsze dzielę się takim doświadczeniem, które zdobyłem na sobie. I mówię, że można utrzymać kondycję fizyczną, psychiczną, zdrowotną i uniknąć wiele schorzeń, które dotykają większości ludzi, jak przeziębienia, wirusy, uniknąć zachorowania na grypę, czy też uniknąć takiego ogólnego osłabienia organizmu, że człowiek nie ma sił, nic się nie chce, stosując bardzo proste środki, które Pan Bóg stworzył. I chciałbym wam teraz powiedzieć o dwóch takich środkach, które są dostępne i można korzystać, a dzięki którym możecie wzmocnić swój organizm i uniknąć wiele chorób. Pierwszym takim środkiem są liście drzewa moringi. Jeśli ktoś gdzieś tam był na rekolekcjach ze mną, ja często gdzieś tam o tym mówię, dlatego że jak chodzi o mój organizm, bardzo, bardzo pozytywnie Te liście wpływają na kondycję fizyczną. One mają bardzo dużo witamin i minerałów. To są liście drzewa, które jest też nazywane drzewem cudu, dlatego że ono rośnie w krajach najuboższych, najbiedniejszych i jedząc te liście można dostarczyć organizmowi wszystkie witaminy i minerały, jakie człowiek potrzebuje do życia. I drugi taki środek, to znaczy my mamy ze sobą lub można przez internet sobie zamawiać te liście, czy one są w postaci kapsułek, czy w postaci już sproszkowanej. Jeśli ktoś z Was będzie korzystał, to będzie miał na przykład w postaci sproszkowanej, to łyżeczka rano, łyżeczka w południe. Natomiast jeśli jest ktoś osłabiony i rzeczywiście schorowany, to na przykład 3 łyżeczki dziennie i w ciągu 15 dni zobaczycie przypływ sił, energii, zobaczycie, że wasz organizm się wzmacnia. Nie są to leki, po prostu jest to roślina, czy roślina, drzewo, które jest bardzo bogate. Na internecie możecie znaleźć informacje na ten temat. Gdybyście chcieli skorzystać z tej moringi, jaką my mamy, to możecie przy okazji wspomagać to dzieło ewangelizacyjne Duchowego Szpitala. Ale drugi środek, to drzewo moringa nie rośnie w Polsce, ono rośnie w takich krajach bardzo biednych, jak Indie, Afryka, czy też takich gorących, bo taki potrzebuje klimat. I drugi środek, to bardziej chyba jest znany, to pyłek pszczeli. Ma bardzo dużo witamin i też innych związków. Bardzo szybko można odbudować kondycję organizmu, spożywając ten pyłek kwiatowy czy pyłek pszczeli, jak to kto woli nazwać. W internecie możecie znaleźć informacje, jakie ma w sobie składniki. W ciągu 2 miesięcy możecie bardzo mocno wzmocnić swój organizm i też oczyścić go z wszelkich toksyn, bo tak przynajmniej specjaliści się wypowiadają. Ma taki wpływ, z tym, że jeśli ktoś z Was gdzieś tam będzie korzystał z tego pyłku pszczelego, można jeść go na 2 sposoby.
Na sucho, czyli brać normalnie do ust i spożywać, ale wtedy przyswaja się 30%. A można go rozpuścić w wodzie, namoczyć 2-3 godziny i później wypić. 90 parę procent jest przyswajalności i zobaczycie wtedy, że jeśli ktoś ma osłabiony organizm, w ciągu paru dni poczuje też ogromną różnicę, więc można albo pyłek, albo moringę, albo można jedno i drugie. Nie ma obaw, że się przedawkuje i się zaszkodzi. Ja ze sobą parę słoików przywiozłem dla tych, którzy by chcieli. Jeśli komuś by brakło, to musi sobie gdzieś tam przez internet zamówić. Albo u nas, albo gdzieś indziej. To już od was zależy. Ale warto, jeśli macie jakieś problemy zdrowotne. Jest to dobry środek. Ja, jeśli ktoś mnie zna, jeśli częściej ktoś się gdzieś tam ze mną spotykał, no to wie, że ta moja posługa no, praktycznie jest codziennie. Od poniedziałku do czwartku, a piątek, sobota, niedziela to są rekolekcje. Poza tym też są i czuwania nocne. I wszyscy się dziwią, jak się trzymam, a trzymam się świetnie, nie mam żadnych problemów zdrowotnych, żadnego osłabienia. Mało tego, po spotkaniu, tak jak z wami, mogę nawet całą noc funkcjonować. Ale to od momentu, kiedy właśnie zacząłem spożywać moringę i ten pyłek kwiatowy, czy pyłek pszczeli, jak to chcę nazwać. Więc dzielę się z wami, jeśli chcielibyście spróbować, spróbujcie i wtedy też powrócicie, myślę, że bardzo szybko do takiej kondycji fizycznej. I w tym duchowym szpitalu właśnie chcemy, żeby właśnie takie dobre, dobre rzeczy się znalazły, by osoby, które z jakiegoś powodu są niedożywione, nie dbały o swój organizm, nie odżywiały się prawidłowo, mogły bez używania środków farmakologicznych, bez lekarstw czy jakichś tam innych rzeczy szybko powrócić do zdrowia. I gdyby ktoś z Was chciał skorzystać z tego duchowego szpitala, to na naszej stronie internetowej, jak się wpisze Sekretariat Ewangelizacji, wyskoczy nasza strona i tam jest podany numer telefonu. Liczba miejsc jest ograniczona, dlatego że to Na razie 15-20 osób może jednorazowo brać udział w takiej modlitwie. Później będzie nieco więcej, ale no nigdy nie będzie takiej masówki jak na przykład na tych rekolekcjach, bo chcemy, żeby podczas takiego spotkania w tym duchowym szpitalu każdy indywidualnie był omadlany i aby każdemu poświęcić czas. Przy tak dużej ilości jest to osób jest niemożliwe. Ale to nie oznacza, że nie będziecie dzisiaj dotknięci przez Boga i uzdrowieni będziecie, bo Bóg dotyka w jednym czasie wszystkich od razu i spodziewajcie się uzdrowienia i oczekujcie uzdrowienia. Więc gdyby ktoś chciał się tam zapisać, przyjechać, to odsyłam na naszą stronę internetową, czy do naszego kwartalnika Wypłyń na głębie, tam znajdziecie informacje, numer telefonu, czy też maila i też informacje odnośnie propozycji Sekretariatu Ewangelizacji. I przy tej okazji chcę Wam też podziękować tutaj organizatorom tych rekolekcji za to, że te ofiary, jakie były zbierane dzisiaj, czy jakie będą jutro na tacy, one są właśnie na ten cel przeznaczone. Dlatego dziękuję Wam za te ofiary, bo wspomagacie dzieło, z którego korzystają osoby duchowo bardzo poranione i dzięki właśnie takim osobom jak Wy, którzy czy to przez rekolekcje, czy przez mszę o uzdrowienie, pomagają to dzieło tworzyć, tworzyć to miejsce, z którego ludzie, czy to opętani, czy dręczeni, czy przeżywające różnego rodzaju kryzysy mogą korzystać. Również książki, które rozprowadzamy, nie, czy te zioła moringa, czy pyłek, to dochód ze sprzedaży tych rzeczy też jest na ten cel przeznaczony. Więc jeśli ktoś z Was kupował książki, czy świece, czy inne rzeczy właśnie tam na stoisku, to możecie zrobić też taką intencję sobie, że Panie Boże, w taki sposób pragnę przyjść z pomocą osobom, które nie znam, a Ty przyjdź z pomocą tym osobom, które ja znam. <clears throat> Taka po prostu wymiana. Intencja to naprawdę działa. Tak samo jak dawaliście dzisiaj na tacę, czy jutro, też zróbcie taką intencję. Panie Jezu, wspomagam osoby, które nie znam, ale Ty wspomóż te, które ja znam, a za które się na przykład wstawiam. <clears throat> Jest to też wspomaganie dzieła ewangelizacji, więc macie też udział w ewangelizacji i w owocach ewangelizacji. A jest wiele osób, <clears throat> które doświadczają Bożej pomocy, Bożej łaski dzięki takim ludziom jak wy. Dlatego składam wam serdecznie Bóg zapłać.